Proszę o zabranie głosu pana Adama Kortę, starostę bocheńskiego.
Panie ministrze, panie burmistrzu, drodzy mieszkańcy Bochni. Jeszcze dwa dni temu wspólnie świętowaliśmy dziewiętnastą rocznicę wejścia Polski w struktury Unii Europejskiej. Wczoraj święto flagi i z góry chcę serdecznie wszystkim mieszkańcom Bochni, powiatu bocheńskiego podziękować, bo co roku jeżdżąc po powiecie widzę, że coraz więcej biało-czerwonych flag jest wywieszonych w domach, w mieszkaniach. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Dzisiaj trzeciego maja, święto Konstytucji pierwszej w Europie, drugiej na świecie, na podstawie której tak naprawdę kolejne państwa wzorowały się i przyjmowały ten podstawowy, najważniejszy akt prawny, który reguluje strukturę państwa. I patrząc z perspektywy czasu, pan minister, pan profesor przypomniał początki powstawania tego aktu normatywnego, ale chcę powiedzieć, że uchwalenie konstytucji to jest jedna rzecz. Druga rzecz ważniejsza w mojej ocenie to jest przestrzeganie tej konstytucji. I chciałbym powiedzieć, życzyć Państwu wszystkim, żebyśmy w dzisiejszych czasach tą obecną konstytucję nie tylko szanowali, ale przede wszystkim przestrzegali. Patrząc z perspektywy tamtych czasów, ale również obecnych, oglądając mass media, media publiczne, media niepubliczne, to pojawiają się takie podobieństwa, że my Polacy potrafimy się różnić. I dobrze, różnijmy się, wytykajmy sobie błędy, mówmy o nich, bądźmy sceptyczni. Ale czy my tak naprawdę musimy, wypowiadając tę, tą krytykę, tak naprawdę wzajemnie się nie szanować? A widać to przede wszystkim w telewizji, w mass mediach, w momencie, kiedy tak naprawdę zaczynamy interesować się polityką. Życzyłbym sobie, myślę, że Państwo również, żeby to, to, że, to, że my w ciągu, na co dzień w życiu rodzinnym potrafimy się wzajemnie szanować, to żeby również na poszczególnych poziomach naszego życia, naszego zaangażowania zawodowego, ale też również politycznego, żeby ten szacunek wzajemny, żeby tym szacunkiem wzajemnym, żebyśmy się obdarzali.
Trochę mi tego brakuje. Nie wiem, jak Państwo zauważacie, ale wydaje mi się, że to powinna być diametralna zmiana. A mówię to dlatego, ponieważ ten rok jest rokiem wyborczym. Zbliżają się za parę miesięcy wybory parlamentarne i życzyłbym sobie, że politycy, którzy będą uczestniczyć w tym procesie wyborczym, żeby mimo to, że się różnili, będą się różnić, bo na pewno się będą różnić, ale żeby się przede wszystkim w tym procesie wyborczym szanowali. Szanowni Państwo, nawiązując do słów pana posła, wiem, że pogoda nam dzisiaj nie sprzyja, ale bardzo serdecznie dziękuję Wam, moi drodzy, że mimo tej pogody przyszliście tutaj do Parku Uzbornia z dziećmi. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. I życzę Wam również, żeby ten dzień nie tylko spędzić tutaj na Uzborni, ale przede wszystkim, żeby spędzić je w gronie rodzinnym. Wszystkiego dobrego, życzę pomyślności, żeby maj był o wiele, wiele słoneczny. Dziękuję.